Witajcie, z tej strony biegacz z Poznania i dzisiaj 16 marca 2025 roku podzielę się z moimi wrażeniami i refleksjami dotyczącymi biegania. Biegania w Poznaniu jest to impreza znana w Polsce, na stałe wpisała się w kalendarz imprez biegowych, mianowicie to Nocna Rekordowa Piątka, edycja 11 oraz dziesiątka, również rekordowa, już edycja 21. Mam wiele informacji do przekazania, również ciekawostek, a także autorefleksji, więc zachęcam do pozostania do końca, bo może to się przydać Wam, gdy bierzecie udział w zawodach. Po pierwsze, wczoraj na godzinę 18 zjawiliśmy się w biurze zawodów, właściwie przed 18, bo o 18 punkt był już bieg i tam spotkało mnie zdziwienie. Mianowicie dostałem 4 pakiety. Proszę zobaczyć, to jest numer 687 i 843, czyli jakby podwójna liczba. I również to samo, jeśli chodzi o 10 km. Dlaczego tak się stało? To jest moja wina. Zdaje się, że było tak, iż na początku zapłaciłem wiele miesięcy temu, bo organizatorzy wysyłają informacje mailowo. Potem minęło pewnie kilka miesięcy, było przypomnienie, że jeszcze zostały miejsca wolne i chyba znowu, albo na pewno zakupiłem. Także niestety tutaj powstał błąd. Pierwszy raz mi się zdarzyła taka sytuacja, ale chciałbym tutaj przestrzec, że musimy uważać, bo w wyniku roztargnienia możemy doprowadzić do duplikacji zgłoszeń. No i potem jest to niestety strata pieniędzy. Ale żeby to był jeden problem. Drugi problem okazał się taki, że już to mnie trochę wytrąciło z równowagi, bowiem zawsze przed zawodami jestem skupiony i niestety założyłem ten numer. Jakie są konsekwencje? Przebiegłem 5 km i nie zostałem policzony niestety. Czyli no to już jest absurdalna sytuacja, bo mam wykupione dwa pakiety, prawda? Ależ jednak doszło do takiej omyłki. Tu jest dowód, ja ten dystans przebiegłem wokół Jeziora Maltańskiego 5 km.
Prawda? Na mecie dostałem ten medal, ale niestety jak się spojrzy w historię, to ja tam nie widnieję. Tutaj proszę zobaczyć, dostałem też na dowód podwójne żele energetyczne. To mi się podoba, to się zakłada na ręce i to świeci o ciemku. Natomiast co mi się nie podoba i od razu jestem wrogiem, tu mamy elementy związane ze sponsoringiem. Oczywiście jest to logiczne, że zawody muszą mieć wsparcie finansowe, natomiast nie podoba mi się to tutaj. Od razu zaznaczam, że ja nie jestem przeciwko tej firmie, bo ja jakby no nie znam się, co oni tam do końca produkują. No jest napis browar. Także to nie chodzi o to, że ja krytykuję ten konkretny browar, ale moim zdaniem no niepotrzebnie rozdaje się te piwa. Naturalnie to są piwa bezalkoholowe, widziałem pełno biegaczy nosi, ale jest to niestety zachęta tego, żeby kup sobie później piwo alkoholowe i oczywiście tego nie wziąłem. W ogóle muszę powiedzieć wprost, że kiedy widzę, jak ktoś pije, no to już trudno, ale jeżeli ktoś mi proponuje alkohol, to włącza mi się niestety taka kontrolowana agresja, ponieważ nienawidzę alkoholu i to też są doświadczenia z młodości, w relacjach z kolegami i innych sytuacjach. Ja jestem typowy abstynent i jeżeli ktoś mi proponuje taki alkohol, to niestety reaguję negatywnie. W związku z tym no, uważam, że organizatorzy powinni to inaczej jakoś rozwiązać. Może, nie wiem, czy ten browar tam produkuje jakieś inne rzeczy, ale no nie podoba mi się i stanowczo protestuję. To jest taka troszkę dla mnie sytuacja jak na stacji benzynowej. Nie wiem, czy to nadal jest praktykowane, ale jest no, na sprzedaż alkohol. Czy był? No wyobraźmy sobie sytuację, kierowca, który idzie płacić za benzynę, widzi półki zawalone alkoholem. Na to nie ma mojej zgody. No dobrze, ale nie będę dłużej się rozwodził nad tym tematem. Niech każdy sobie sam przemyśli. To jest moje stanowisko. No a dobrze, a teraz jeszcze chciałbym powiedzieć, jaki miałem czas, bowiem w zeszłym roku, kiedy startowałem, byłem zadowolony, osiągnąłem czas 21 minut 45 sekund, to daje 4:21. Na moje możliwości jest to w porządku. Zająłem 137 miejsce na 742. W tym roku myślę, że było podobnie, ponieważ gdy dobiegałem już do mety, to widziałem, że na zegarku było 22:00. Przypuszczam, że metę Przekroczyłem 22:05, góra 22:10, ale chcę dodać, że gdy rozpocząłem bieg, to upłynęło z pewnością pół minuty, minuta. Więc jestem przekonany, że mój czas był no coś koło 21 i ileś sekund. Prawdopodobnie mógł być to wynik nawet ciut lepszy od zeszłego roku. Z tego tytułu jestem zadowolony. W tamtym roku biegałem, tak mi się wydaje, nie daję tutaj 100% gwarancji, ale w tych butach, Adidasach dwójkach albo jedynkach, to do sprawdzenia. Natomiast w tym roku biegałem w tych butach. Powiem tak, naprawdę z serca polecam je. One są bardzo uniwersalne, szybkie, nie mają takiej też ogromnej podeszwy i powiem szczerze, że wśród takich amatorów jak ja, którzy biegają, a nawet takich lepszych, to te buty Puma Debate Nitro Elite zajmują pierwsze, drugie albo trzecie miejsce. Naprawdę mówię serio. One nie są super drogie, są drogie oczywiście jako buty, ale no muszę powiedzieć, jak sobie biegacz dopasuje rozmiar, no to w tych butach mamy wszystko załatwione. To są buty startowe albo treningowo-startowe. Jeżeli ktoś zastanawia się, żeby kupić sobie chociaż jedną parę takich butów lepszych niż ma na co dzień, to naprawdę osoba, która zainwestuje, będzie przeszczęśliwa. To tyle, jeśli chodzi o 5 km. Przejdźmy do 10 km dzisiaj. Wczoraj pogoda była fantastyczna. Pogodne niebo w Poznaniu, temperatura zwyżkowa i tak zostało do zmroku. Dzisiaj liczyłem, że będzie podobnie, niestety zawiodłem się. Niemniej pogoda była sprzyjająca, tak to powiem. Słońce świeciło albo było za chmurami, temperatura około 8 stopni dla biegacza to jest fantastycznie. Proszę mi wierzyć, że im wyższa temperatura, to jest gorzej. Jak już się biega 20 plus, no to to jest mordęga. Chyba że się pochodzi z Afryki, jest się wytrenowanym, albo no, też są nasi biegacze wytrenowani, to dadzą radę. Ale taki amator przeciętny się męczy, więc jeśli tutaj powiemy sobie, że było poniżej 10, to jest to doskonała sytuacja. Po drugie, mamy dobre warunki, jeśli chodzi o trasę. Jest bardzo, że tak powiem, płaska. Poza końcówką mi się nie podoba, bo tam się biega już znowu wokół Jeziora Maltańskiego. Natomiast był dotkliwy wiatr. Tutaj to przeszkadzało momentami.
No dobrze, ale pewnie wszyscy, co oglądają, chcą wiedzieć, jaki mam wynik i co z tymi butami, prawda? Bo tutaj celowo zrobiłem reklama, to dźwignia handlu, ktoś może powiedzieć clickbaitowy tytuł, ale faktycznie po raz pierwszy w życiu biegałem w zawodach, w super butach, być może najlepszych na świecie. I teraz proszę uważnie słuchać, bo to jest bardzo istotne dla osób, które chciały kupić takie buty, albo się wahały, albo marzyły. Buty same nie biegają i dzisiaj chcę to udowodnić. Tutaj na nogach mam je, bo jestem tak ubrany jak na zawodach dzisiejszych. Miałem jeszcze te okulary oczywiście, muzyka, taki strój. I zanim te buty pokażę i zdejmę, to ważna kwestia. Chcę powiedzieć, że byłem przygotowany maksymalnie jak potrafię pod względem przygotowań przed zawodami, czyli no, sposób jedzenia, przygotowania siebie, takiej, bym powiedział, sytuacji związanej z całą otoczką, to nie mogę sobie nic zarzucić. Może poza jednym, że wczoraj lepiej jakbym nie biegł tych 5 km, dzisiaj byłem bardziej wypoczęty, prawda? Ale rok temu robiłem to samo, więc jest punkt odniesienia. Więc tutaj być może byłoby lepiej, gdybym jednak nie biegał w tą sobotę i są tacy ludzie, ale myślę, że to by tam polepszyło mi góra 1-3 minuty na całym dystansie, więc tutaj nie chcę się tłumaczyć. Poszedłem też spać późno, o pierwszej w nocy akurat, z tej soboty na niedzielę, to nie jest dobrze, więc tu też można było to poprawić. Niemniej chcę to wszystko zostawić na boku i powiedzieć uczciwie, czy te buty, które są określane za granicą za 500 dolarów, coś dają, tak? Bo może jesteście ciekawi, jak to wygląda. I najpierw je pokażę, potem powiem o wynikach. Tutaj zobaczmy, to są te buty, jeszcze nie ściągałem, autentyczne Adidas Adizero Pro Evo One. Teraz je zdejmę, pokażę, jak wyglądają po biegu, bo to też mogą oglądający się zainteresować, jak się zużywają, bo problem w tych butach jest taki, że one rzeczywiście się zużywają i zanim je umyję, doprowadzę do ładnego stanu i schowam do pudełka, to chciałbym pokazać, jak wyglądają po biegu. Także najpierw ta kwestia. No buty są rewelacyjne, naprawdę. Zobaczmy, tak one wyglądają. Podeszwa, to jest pewnie ważne.
Ten lakier tutaj, on prawie już jest, no jest może widoczny pod światło, ale jakichś tutaj ubytków nie ma. Dlaczego to prawy but? No bo przebiegłem zaledwie 10 km, trochę chodziłem, więc no nie ma mowy o tym, żeby te buty były jakieś tam zniszczone czy uszkodzone, prawda? Aczkolwiek widziałem na internecie, że ktoś je wrzucił do pralki i te paski tutaj się porozcinały, więc nie polecam prać butów w pralce. No jest to egzemplarz 285, prawda? No i teraz tak. Co tu mogę powiedzieć? <clears throat> Otóż dane są ważne dla historyka, więc proszę posłuchać. W tym roku w tych butach zająłem miejsce Open, tak? 2403, czy trzecie, wśród mężczyzn 2053, w swojej kategorii to już lepiej, 841, ale trzeba też wziąć punkt odniesienia, czyli ile osób biegało, tak? 4182 zawodników. Czas miałem netto 47,50 i teraz zobaczmy, ile to było na kilometr, średnio 4 minuty 47. W zeszłym roku biegałem w innych butach i miałem wyniki, sobie sprawdzę, to jest 5 kilometrów, a już powiem. Zająłem miejsce zdecydowanie wyższe, bo 1326 Open, wśród mężczyzn 1153. Nie pamiętam, ile tam startowało zawodników, ale też kilka tysięcy. Netto czas 44,48, czyli poniżej 45 minut. I proszę zobaczyć, 4 minuty 29, a teraz 4,47. Tak, przyznam się, że ciężko mi się dzisiaj biegło. W zeszłym roku jakoś wyprzedzałem tych zawodników, w tym roku oni mnie wyprzedzali. Taki byłem jakiś taki spięty. Ja przyznam, że nie lubię biegać w zawodach, ale dlaczego to czynię? Bo jestem zdania, że trzeba czasami się zmierzyć i zobaczyć swoje możliwości, ale jest to dla mnie problem, bo biegając ja uważam, że potrafię szybciej biec, ale to jest tylko ułudne i biegnę tak, jak potrafię. Nie? Czyli no nie jest najgorzej oczywiście, bo gdzieś jestem zawsze w połowie stawki albo pierwszej połowie, ale psychika chciałaby, żebyśmy biegali szybciej, prawda? Biegnij, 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 bo widzimy, że inni biegną i też to chcemy. Więc tutaj jest taki problem, no to jest kwestia już jakby podejścia.
Cierpiałem, przyznam się, podczas tego biegania i to jest kolejny raz dowód, że buty nie biegają, tak? Cóż z tego, że miałem prawdopodobnie, umówmy się, bo to nie da się zmierzyć, najlepsze buty na świecie, prawda? A ludzie mnie wyprzedzali w butach jakiś tam za kilkaset złotych. I bardzo dobrze, że tak jest, bo liczą się umiejętności i nawet to nie chodzi o to, byli tam ludzie, którzy, no byśmy powiedzieli na ulicy, że nie biegają, nie ćwiczą. Bardzo dużo kobiet mnie tym razem też prześcigało, więc naprawdę chcę powiedzieć, że nie ma sensu kupować butów z górnej półki, bo to może nic nie dać. Na pewno czułem tą lekkość, jak przyspieszyłem, to czułem też, że jest dobrze, ale te buty cierpiały. To tak jakby chciały powiedzieć, że no szybciej, szybciej, szybciej. Nie powiem, żeby mnie spowalniały, bo to też by był zarzut, ale to jest coś takiego, jakbyśmy jechali super szybkim samochodem 40-50 na godzinę. Więc jestem przekonany, i tą tezę trzeba bronić, że jeżeli zawodnik jest lekki i bardzo szybki, to naprawdę w tych butach zrobi cuda. Jeżeli jesteś amatorem, to nie kupuj tych butów, bo to ci nic nie da po prostu. Kup sobie za połowę ceny albo nawet 1/4. I właśnie taką też moją rekomendacją, bo chciałbym, żeby ten odcinek był też pragmatyczny, są te buty. Proszę zobaczyć. W tych butach biegłem rok temu. Miałem wyniki zdecydowanie lepsze, przypomnę. W nich zrobiłem kilometr 4,29, a w tych, które są jeszcze raz droższe od tych, a te są przecież drogie, zrobiłem 4,47. I wyniki są różne. Powiem uczciwie, teraz kolejny raz, że w mojej trójce, jeśli chodzi o buty, bym powiedział epoce po Nike'ach, bo teraz tak, mamy epokę butów Nike, czyli Vaporfly i Alphafly, i te buty są ever. Trzeba powiedzieć, naprawdę wielu mówi, że jedynka Vaporfly to są buty, które no są jakieś takie ponadczasowe i powiem szczerze, że w tych butach też naprawdę jest dobrze. I widziałem dzisiaj biegaczy, którzy też mieli Alphafly jedynki na sobie, nie? Natomiast gdybym miał polecić takie buty, już takie elitarne również, ale nie super elitarne, no to z pewnością temu jestem wierny.
I teraz na rynku jest dwójka, ale dwójka Endorphin Elite ma bardzo miękką podeszwę i tutaj są problemy, szczególnie z moją wagą 80, to boję się, że te buty nowsze to będzie kompromitacja, więc tutaj w zeszłym roku zrobiłem wynik i te buty są też jedne z najlepszych, naprawdę. Oraz te Pumy, tak? Natomiast dla ludzi, którzy są na poziomie dzisiejszego zwycięzcy, który został Adam Nowicki, albo Mateusz Kaczor, który też był w czołówce. Nawet tam pokonywali Kenijczyków. No, ci ludzie, którzy biegają poniżej 30 minut, a obliczyłem, że takich dzisiaj było 12 zawodników. No, to jest po prostu elita elit w Polsce. To sądzę, że w tych butach jeszcze więcej by wyśrubowali. Jestem bardzo ciekawy właśnie, ile był lepszy wynik, w jakich butach biegali ci biegacze. No, ogromny szacun i gratulacje. A po zawodach właśnie sobie zostałem i patrzyłem na buty. No i był festiwal kolorowych butów. Bardzo dużo ludzi ma buty na wysokim poziomie, szczególnie ci, co biegają poniżej 50 minut, tak? Dobrze mówię, czy nawet tacy przeciętni jak ja. Ale potem to już nie, już potem widzę, jak już tacy zawodnicy, którzy no trochę, proszę bez obrazy, ale tak z przypadku, to już mieli takie buty no już takie fatalne. Natomiast no, królowały Asics, przepraszam, Metaspeed Sky Plus, czy tam Paris, bardzo dużo było Nike Alpha Fly trójek, no oczywiście Adidasów, natomiast no, w tych butach nikogo nie widziałem, prawda? Także być może byłem jedyny. I Saucony też nie widziałem. W Pumach trochę ludzi było. Jeszcze powiem, że chciałem biegać w tych butach. Myślę, że nie byłoby dużo różnicy do tych białych i w tym stroju, który tutaj eksponuję, prawda? To sobie zostawię może na półmaraton, jeśli chodzi o tą wizję biegania. No i co mogę powiedzieć? Na początku, jak skończyłem bieg, to byłem rozczarowany. No bo dzisiaj jestem bardzo wylewny i uczciwy, gdyż no chcę taki być prawdomówny, czy warto inwestować w odzież super nowoczesną. Ja pozostanę na stanowisku, że tak, ale z pewnymi warunkami i naprawdę mam szacunek do tych biegaczy, którzy kupują sobie buty z Decathlona czy z Lidla przysłowiowego i biegają fantastycznie. No na przykład poniżej 40 minut, bo dla mnie to już jest fantastycznie. Już nie mówię o elicie, która poniżej 35 minut.
To powoduje, że człowiek jest na początku rozczarowany, bo jak przebiegłem w tych super elitarnych butach, mówię, kurczę, no ja tutaj mam buty za przysłowiowe milion dolarów i biegnę sobie jak żółw, bo dla tych butów tak to można powiedzieć, ale potem podszedłem na chłodno i spokojnie, mianowicie to daje mi motywację, że muszę dalej ćwiczyć, się starać. Natomiast no, wygląda to w tej chwili cienko wobec półmaratonu poznańskiego, który będzie za miesiąc. No, z taką formą, oj, to będzie męka, więc mam miesiąc czasu, aby coś ze sobą zrobić. Aczkolwiek jeśli chodzi o mentalnie, to czuję się dobrze i po tym biegu też się czułem dobrze i zawsze tak jest też, że na końcu, jak jest tam 500 metrów, to przyspieszam i ludzi przeganiam, więc jest potencjał we mnie. Być może to też jest rola strategii albo takiej obawy, że nie wytrzymam, no bo oczywiście moim założeniem jest, żeby przebiec bez zatrzymania od startu do mety, tak jest zawsze. No może kiedyś podczas półmaratonu to tak, podczas półmaratonu się zatrzymałem, bo mnie nogi bolały i nie dałem rady. Natomiast co do zasady, no staram się biec od do. Oczywiście zasada taka śmieszna, ale żeby nie być ostatni, ale ostatni też są zawsze ważni. No i muszę powiedzieć, że półmaraton to już jest dla mnie dużo. Maraton to już w ogóle dla mnie nie ma sensu. To znaczy 42 km, 110 km to jest ogrom, to jest po prostu taki wysiłek dla organizmu, że nie chciałbym, ale półmaraton robiłem, prawda, raz, drugi raz, no i chcę to powtórzyć w tym roku. Zwłaszcza w biegach tutaj w moim mieście, bo temu jestem wierny. Ale głównie będę celował ciągle w 5 i 10 kilometrów. Tak, takie mam wrażenia na gorąco, dużo tego. Może komuś te informacje się przydadzą, jeśli chodzi o cenę butów. I no cóż, pozostanę wierny designowi, bo myślę, że pod tym względem jestem całkiem dobry. Tak, te moje kompozycje biegowe są interesujące, także tutaj nie będę się z tego wyłączał. Powiem już dzisiaj, że w drodze jest komplet biegowy, który pokażę tutaj na kanale Nike Botswana, czyli znowu Afryka. Już komponuję, szukam muzyki z Botswany, także jak będę biegał, to ta muzyka będzie mi towarzyszyć, nie tylko w słuchawkach, ale również tutaj na rękach. I też interesuję się, co się dzieje w świecie biegowym. Pewnie ci, co trochę siedzą, to wiedzą, że Jacob Kiplimo zrobił rekord świata po maratonie, ale mało ludzi wie, że w Queensland, to jest taki stan w Australii, czyli w ogóle jakby jeśli chodzi o bieganie, egzotyczna sytuacja, pojawił się młody chłopak, który liczy zaledwie 17 lat i robi 100 metrów jakoś 10:02. Po prostu jest tak rokującym zawodnikiem, tu mówimy o krótkich bieganiach, że jest w stanie być może dorównać Usainowi Boltowi z Jamajki. No i właśnie pod tym względem też jestem dobry, bo jako historyk się interesuję historią biegania, śledzę wyniki w półmaratonie, maratonie. Bardzo ciekawy będzie maraton londyński, bo właśnie Kiplimo chce biec i zobaczymy, jak mu to pójdzie, bo wyniki wskazują, że będzie bardzo dobrze. No i te maratony pięknie się ogląda, ale są sprawą niezwykle trudną. Na koniec tego najdłuższego wideobloga w tym roku, czy w ogóle na kanale, no wypadałoby pokazać ten super przepiękny medal. I w tym momencie należą się podziękowania organizatorom. Ja chcę powiedzieć, że mam ogromny szacunek do organizatorów, bo sam w szkole robię wiele imprez i mam takie wrażenie, że młodzież myśli, że to jest takie proste, no przyjść, obejrzeć, a dla nas, nauczycieli, przygotowanie takiej imprezy szkolnej to jest wiele wysiłku, bo trzeba zrobić scenariusz, pozyskać zgodę dyrekcji, czasem dofinansowanie Rady Rodziców, w planie coś zmienić. No naprawdę jest mnóstwo tych zadań, dyplomy przygotować i tak dalej. Więc doceniajmy my jako biegacze te imprezy, bo te imprezy są zrobione wielkim kosztem i też jako biegacz dziękuję zawsze wolontariuszom oraz cierpliwość, która jest nadwyrężana kierowcom i poznaniakom oraz mieszkańcom innych miast, którzy no, muszą się borykać ze zmianami w komunikacji miejskiej czy w ogóle trasie. No szkoda, że to musi być ciągle w niedzielę. Ja bym właśnie chciał, żeby takie biegi trafiły do centrum miast i nie musiało być koniecznie w niedzielę, ale no rozumiem, że tutaj poziom emocjonalny kierowców byłby no już tak nadszarpnięty, że te biegi by stały się no już bardzo niemile widziane. Taka ciekawostka, wczoraj, to już naprawdę na koniec, wracając z tej imprezy z 5 km oraz dzisiaj w tym samym miejscu słyszałem, jak speaker mówił w oddali, bo to było jakieś tam 500 metrów, takie tutaj hasło. Per aspera ad astra. Oczywiście jako historyk wiem, bo Jak byłem na studiach historycznych, to na pierwszym, drugim roku miałem lektorat z języka łacińskiego i nasza niezapomniana pani lektor mówiła nam, <laughs> no mówiła, oczywiście zadawała nam też męki, musieliśmy się uczyć tej łaciny, tłumaczyć między innymi Cycerona czy Juliusza Cezara, a to wszystko było per aspera ad astra, czyli przez trudy do gwiazd. Tak to jest, że w życiu osiągamy zadowolenie najczęściej, jak coś przychodzi z trudem. I dla nas biegaczy te przygotowania, a potem start i meta to właśnie per aspera ad astra.